Nie wiem, czy wiesz, ale w królestwie od lat straszy się gawieć trollami. Jedni krzyczą o bestiach ze wschodu, śmierdzących onucą i tańczących do moskiewskich bębnów. Drudzy bajają o zdrajcach, co za sakwy pełne złota zaprzedali duszę. Słuchając germańskich szwargotów, posłusznie wykonują wolę obcych dworów. A prawda jest taka, iż to nie są żadne trole, to jeno małe smarkacze w piaskownicy królestwa. W jednym rogu siedzi duży Karolek, prawdziwy król i władca łopatki. Łobuzuje i narzuca dzieciom, jak mają się bawić. W drugim rogu Donaldzik z wiaderkiem w gwiazdki. Chciałby coś wybudować, ale mu nie wychodzi. Gdy tylko oberwie łopatką, pędzi na skargę do pani Urszuli wraz z drużyną. A żadna to pani, jeno bogata dziewczynka, co zawsze ma słodkości w złotych papierkach, którymi przekupuje smarkaterię. Między nimi kręci się Sikorka. Nie ma zbyt wielu druhów, bo dzieci mają go za ważniaka. Wymądrza się i do tego grozi wszystkim palcem, a jedyne, co może naprawdę zrobić, to postawić klocka w pieluszkę. Jest i gromada dzieci, co się obraża i wychodzi z piaskownicy, gdy coś im nie w smak. Słuchają małego Jarka, własnego zdania nie mając. No i jest banda, co nikogo nie lubi. Ani swoich, ani obcych. Wszystkim krzyczą: wyjazd przybłędy i brudasy niedomyte, precz z naszej piaskownicy. Zresztą z wzajemnością. Jedynie Karolek ma do nich odrobinę respektu. Znajdzie się też parę sierot, które bawią się same. Całe królestwo patrzy na tę bachornię, a i tak wybiera do zabawy te same dzieci. Piaskownica coraz bardziej przypomina kuwetę niż plac zabaw. Takie mamy elity. Miast budować piękny zamek, wolą deptać babki i sypać sobie piaskiem w oczy.
Daj serducho i podaj kroniki dalej.